No i ściga się bardzo dobrze i tak jak mówił Mats Olsson, jednak miał rację, że w tych zawodach będzie bardzo wysoko.
Ktoś powiedział przed zawodami a propos tego party i tych białych obrusów w namiocie Andreasa Jonssona.
Może w golfa by musieli grać chyba, bo...
Ale poczekaj, Paweł, ktoś powiedział, no na razie tutaj wykwintne dania, piękne stroje, na razie jest tutaj wesele. Tylko czy po zawodach nie będzie w tych czarnych namiotach przypadkiem stypa? Stypa może być.
Masz rację, bo to jest czerń, jest wielka, duża ciężarówka, też czarna. Andreas w tym roku zmienił barwy na czarne. Może nie powinniśmy tak dołować, <laughs> że tak powiem, Jonssona i jego teamu, ale no nie wygląda to zbyt dobrze.
Jest usprawiedliwienie, Andreas Jonsson na pewno nie jest do końca zdrowy.
Po kontuzji.
Również Jarosław Hampel, proszę Państwa, może powiedzmy, że odnowiła mu się stara kontuzja przed tymi zawodami, w zasadzie nawet jeszcze przed wczorajszym treningiem, bóle w prawym barku. No i trzeba było zobaczyć, proszę Państwa, dzisiaj Jarosława Hampela wychodzącego ze sklepu sportowego w Eskilstunie z wielką siatką pakunków, lodów, spraju, zamrażaczy, różnych takich poduszek, które przełamuje się i one robią się zimne okłady, wcierki w to bolące miejsce. No i Jarosław Hampel nie najlepiej rozpoczął te zawody, wygrał ostatni wyścig. Będziemy patrzyli, czy jest jeszcze szansa dla Jarosława Hampela. Ale na razie skupmy się na 16.
Bardzo ciekawy wyścig.
wyścigu, bo Niki, Wiesław Jaguś go w tej chwili zamknie do krawężnika świetnie, Bjarne Pedersen, aj, oj, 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 to jest, proszę Państwa, fatalna, fatalna postawa Nickiego Pedersena, który chciał za wszelką cenę, no i tylko Leigh Adams ocalał, a pozostała trójka leży.
Wow, proszę Państwa. Nicki Pedersen. A jest wypadł?
Niebezpiecznie upadł Wiesław Jaguś.
No trzeba przyznać, że Niki dosyć ostro tam wjechał w ten łuk, ale no, też padł w kolejnę, pod kolejną albo dziurę.
Wpadł w kolejne, ale Paweł, ja chętnie zobaczę powtórki, natomiast po tym, co już widziałem, to pewnych spraw po prostu nie da się przeskoczyć, nawet będąc w tak fenomenalnej dyspozycji jak Nicki Pedersen.
No czekajmy.
Śmiem twierdzić, że
No, czasami trzeba skręcić tą manetkę, żeby było.
nie mógł wyjechać bezpiecznie z tego wirażu, nie wjeżdżając w kogoś. Takie odniosłem wrażenie.
Źle to wygląda, proszę Państwa.
Bardzo źle, bo leży i Wiesław Jaguś, i Nicki Pedersen przygnieciony motocyklem.
Cała trójka.
I jechał w tym wyścigu również Bjarne Pedersen i on również zabrał się w tą całą aferę. Wyjeżdża karetka. No i druga karetka również pojawia się na torze, a trzech poszkodowanych. No nie wygląda to najlepiej. Realizatorzy pokazują nam trybuny.
Oby nie były te karetki potrzebne.
No
No, zamarły trybuny, no nie dziwię się wcale. No widzimy Nikiego, który leży praktycznie bez ruchu w białym kasku.
lepiej, żeby...
My tutaj oglądamy, co się dzieje na torze, ale mamy podgląd do tego, co się dzieje w parkingu i też kłopoty ma Jason Crump, o ile się nie mylę.
No rzeczywiście, jak powiedziałeś, zamarły trybuny, wszyscy z niepokojem wpatrują się w to miejsce. Tam na pierwszym
Czekamy na powtórkę, bo mnie intryguje, czy jest to...
wykluczony jest na pewno Niki.
Intryguje mnie, czy to jest kwestia brawury i nieodpowiedzialności, bo jeżeli tam można było nie jechać, można było zamknąć, czy można było poczekać po to, by uniknąć tego typu zdarzeń, tak trzeba było zrobić.
Paweł, nie chodzi nawet o to, że po prostu zabrał naszego reprezentanta, ale tam trzeba było zamknąć. I myślę, że za chwilę połączmy się jeszcze, dopóki nie ma powtórek, połączmy się z fachowcem, również z kontuzjowanym zawodnikiem, Robertem Kościechą. To za momencik jeszcze popatrzmy, co robi Niki. No trzeba tutaj było wcześniej jeszcze zamknąć gaz. No takie odniosłem wrażenie.
Nie, nie, tu nie było żadnej kolejny, żadnej dziury, jest to ewidentnie wina Nikiego.
Wina Nikiego, zobaczmy jeszcze z tego ujęcia, czy mógł bardzo poważnie ucierpieć Wiesław.
Ale przednim kołem, nie wiem, czy Robert to potwierdzi, ale przednim kołem pojechał po tej białej linii. To nie jest linia, to jest taki wystający krawężnik mały i chyba to może być, widzisz?
Plastikowy.
I to jest chyba powód, że to koło zostało podniesione w górę i uderzył w motocykl Wiesia.
Tak. Tak. Tam jest taki, proszę Państwa, wyjaśnimy może, bo my z Pawłem chodziliśmy tutaj po torze przed zawodami, tam jest taki miękki żwirek przy krawężniku i może to była jedna z przyczyn, może ten krawężnik powinien być jednak twardy, ułożony nawet z jakichś...
Ale nie wolno po nim jeździć, a Niki tam pojechał.
Wolno, przednim kołem wolno, można cały motocykl poza tylnią oponą wystawić na ten krawężnik, czy na trawę, czy wszystko jedno.
No ale
Tylna opona musi jechać po krawężniku.
tu bardzo źle to wygląda Bjarne Pedersena. W przypadku Bjarne Pedersena, gdzie ten motocykl się na niego, ale jest okej.
Pytanie do Roberta. Robert, jak ty to widziałeś i co sądzisz o decyzji sędziego? Chyba jedyna słuszna.
No moim zdaniem, że jedyna słuszna, ewidentna wina Nickiego Pedersena. On po prostu troszeczkę przegrał start, Wiesław zostawił troszeczkę miejsca i chciał to wykorzystać, tylko że tylnym kołem, przednim może też troszeczkę coś tam miało jakieś znaczenie, ale moim zdaniem tylne koło, on wjechał w te miejsce, które nikt tam nie jechał, tam jest czarny odcinek, bardzo przyczepny, przy tym jeszcze się odchylił i tutaj jeszcze, jak wspominaliście, ewentualnie zamknięcie gazu jeszcze gorzej by spowodowało, jeszcze większą było przyczepność. Tu po prostu on złapał taką przyczepność, że nic już później nie mógł zrobić. On później chciał uciekać, żeby nie... W tym momencie, proszę zobaczyć, on się troszeczkę odchylił, on już tutaj, w tym momencie już zawracał, on chciał uciekać, żeby nie uderzyć w Wiesława, no ale jednak zabrał go i niemile to wygląda. No widać też, że tu Bjarne tutaj troszeczkę dostał motocyklem, to jest najgorsze, co może być dla zawodnika, że on dostaje motocyklem i to jest nieprzyjemne. Tu Wiesław niebezpiecznie uderzył na lewy bark i to jest, oby nic się nie stało, bo to jest naprawdę bardzo
Nie udało się opanować tego motocykla.
No oby, nie chcę krakać, żeby tylko nic się nie stało, bo naprawdę to trzeba zacząć, że Nicki wjechał w to bardzo przyczepne miejsce, przyczepne, no może tak powiedzieć, że najbardziej przyczepne w tym miejscu i tutaj go troszeczkę pociągnęło, no i proszę zobaczyć, że tylne koło wjechało w taką czarną smugę, to jest jak gdyby najbardziej przyczepny tor i troszeczkę go pociągnęło, to wysunął się, no i niebezpieczny upadek, no cieszę, że Wiesława nie dopadł te motocykle, ale naprawdę bardzo groźny wypadek, oby nic się nie stało chłopakom.
Widzimy, że leży cały czas Nicki Pedersen, a też w boksie ma swoje problemy Jason Crump. No naprawdę dużo, dużo tych upadków.
Dwóch faworytów właściwie jest wykluczonych przez...
Dwóch faworytów. Zresztą myślę, że Robert, też jest pytanie do ciebie, bo jesteś bliżej, jaki jest stan zdrowia Jacka Krzyżaniaka, który też przecież bardzo ucierpiał jest Wiesław Jaguś, powoli dochodzi do siebie, kręci mu się w głowie.
O, nic mu nie jest, nie ma złamania, nic, może w głowie ma. Myślę, że ma lekkie wstrząsienie mózgu, może, oby nie.
Może dwa zdania o Jacku Krzyżaniaku.
No Jacek miał bardzo niebezpieczny wypadek w niedzielę, bardzo, bardzo go pozdrawiam, jego rodzinę na pewno bardzo cierpią. Oby Jacek wrócił szybko do zdrowia, leży w szpitalu i żeby było wszystko okej, no. Miejmy nadzieję, że Jacek szybko wróci do zdrowia, bo tego może...
No wiemy, że na tą chwilę jest w stanie śpiączki.
To, co wiedziałem 2 dni temu, to tak, no na dzień dzisiejszy nie wiem, no oby wszystko było dobrze.
Phil Crump, I understand Jason's out of the meeting. What's happened?
Jacek, trzymamy z tobą kciuki, żebyś szybko wrócił do zdrowia.
Broken a collarbone or dislocated his shoulder. They're not quite sure just yet, but he's certainly out of the meeting.
Pytanie o zdrowie Jasona Crumpa, dla Phila Crumpa.
It's been a tough year for him, isn't it?
Mówi, że na razie jest stan taki średni, tak do końca pewnie też nie powie, jaki jest stan faktyczny, prawda? Ale ten obrazek, który widzieliśmy, o którym mówił nasz współkomentator, że Jason Crump się szybko podniósł i zszedł z toru. To jest na pewno plus, ale ty, Robert, masz też swoje spostrzeżenie na ten temat, że nie zawsze się da tak szybko wstać i odejść, ze względu na to, że nie wiem, może być jakieś złamanie na przykład.
No, na pewno kibice bardzo kochają to, jak zawodnik szybko wstaje, ucieka z toru, nie przerywa bieg, ale nieraz jest tak, że zawodnik naprawdę wpadnie gdzieś, jest zahaczony o coś, coś go boli. Ewentualnie na przykład, no przypuśćmy, zawodnik przewraca się, ma pęknięty kość piszczelową i szybko chce wstać. I wstaje na tą nogę i jest otwarte złamanie i później przy pękniętej kości piszczelowej na przykład to są 3-4 tygodnie, przy otwartym złamaniu jest to pół roku do roku, także ja jestem tego zdania, że jak jest wypadek, to lepiej to poczekać. No wiadomo, że to się nie podoba nieraz, ale to chodzi o zdrowie. No, my jeździmy w tylu ligach, jesteśmy nieraz tak przemęczeni, jesteśmy tak zmęczeni, że naprawdę, no nieraz poczekać lepiej. No, Jason Crump wstał, nie wiadomo co teraz mu jest, no może ten obojczyk, może bark, ciężko powiedzieć, no oby wszystko było okej, no wszyscy zawodnicy teraz widać, że ścigają, gonią ten wynik, no jest najlepiej, no jest dużo wypadków i widać teraz, mamy na podglądzie, że Nicki Pedersen coś ma z żebrami, z barkiem lewym, także no co chwilę coś się dzieje, no.
O, a Bjarne Pedersen, który miał najbardziej ucierpić, po prostu chodzi sobie, wszystko jest okej.
Tak, najbardziej wyglądało to w jego przypadku najgroźniej. Ale Jacek, jest pytanie do ciebie. Kochamy żużel, ale jednak tych wypadków naprawdę mogłoby być mniej.
No szkoda, że czasami zawodnicy nie odpuszczają i jeżdżą tak ostro.
Co?
Ja myślę, że wprowadzenie tych dmuchanych band jednak poprawiło bezpieczeństwo na torach. Ja słyszałem, że najbardziej ostro się jeździ w Rosji. Robert coś może chyba o tym powiedzieć. Podobno nawet betonowe te mają, tak?
Tak mają, nieraz mają tam bandę, ale na dole.
Betonowe wiraże.
No w Rosji kiedyś, jak byłem 4 lata temu, to powiedzieli, że za zawodnika się nie wchodzi, bo to jest za bardzo niebezpieczne. No i oczywiście tak było, że po prostu za się nie wchodzi. No teraz już jest lepiej, teraz już jest większy, mają kontakt i jest wszystko okej, ale na pewno to bezpieczeństwo wzrasta, są te dmuchane bandy, ale sami zawodnicy po prostu jest taka, no może nie presja, sami zawodnicy chcą gonić ten wynik, tą satysfakcję dla kibiców zrobić, żeby było dobre widowisko, że naprawdę każdy zawodnik robi z siebie w 100% daje, żeby po prostu było jak najlepiej. No widzieliśmy tu Wiesława Jagusia, że wszystko jest okej, nie ma złamań, także myślimy, że wrócimy wszystko.
Widzimy obrazek z parkingu Tomasza Globa. Też na pewno jeszcze swoje spostrzeżenia mają nasi komentatorzy. Piotr Olkowicz.
No my tutaj, Grzegorz, możemy powiedzieć, że analizowaliśmy te powtórki, no i pracował mocno, kiedy już ta cała kraksa wisiała w powietrzu, mocno pracował Nicki Pedersen. On oczywiście, no tego gazu było za dużo. Myślę, że Robert z tym się zgodzi. Oczywiście nie mógł całkiem zamknąć gazu, bo wtedy pojechałby prosto w bandę, no i zabrałby jeszcze Bjarne Pedersena, który tam jechał szerzej. No ale chyba jednak doszliśmy do takiego wniosku, tego gazu było mimo wszystko tutaj za dużo odkręcania, a za mało zamykania.
Po prostu chyba na tej prędkości mało kto by się odważył wejść tak ostro w ten łuk. Próbował, bo było widać te ruchy nadgarstkiem Nikiego. On próbował wyjść z tego.
Tak, wyjść i najlepiej jeszcze na pierwszej pozycji, no bo nie lubi przegrywać.
No zazwyczaj po to robi, ale no tym razem się nie udało. No parokrotnie widzieliśmy Nikiego w tego typu akcjach i często powoduje bardzo sytuacje niebezpieczne na torze, ale tym razem się nie udało uniknąć dużego karambolu.
Chris Harris, 6 points, one to go. Another semi-final lose.
Teraz jest już dobrze, mówi Chris Harris. Nie słyszeliśmy początku tego wywiadu. W ogóle słabo słyszymy ten wywiad. Także ciężko nam jest to wszystko dokładnie Państwu przetłumaczyć. Zawodzą tutaj niestety odrobinę szwedzkie łącza. Chris Harris widzieliśmy, możemy wywnioskować tylko tyle, że jest zadowolony, ma 6 punktów i ciągle ma realną szansę na to jeszcze, żeby znaleźć się w półfinale. Skoro ta przerwa trwa, Paweł, to powiedzmy może teraz kilka zdań o przyszłości Grand Prix, no bo na ten temat się dyskutuje. Wiemy, że firma BSI sprzedała prawa do Grand Prix potentatowi, międzynarodowej firmie AMG, tak?
Jest to koncern międzynarodowy, który no, zajmuje się sportem, zajmuje się artystami, modelkami. Jest to bardzo duże przedsiębiorstwo, duża firma, która no, dla Grand Prix to oznacza na pewno rozwój.
Ale co to oznacza dla Grand Prix?
Zdecydowanie, bo plany są dosyć ambitne. Już za 2-3 lata Speedway ma ponownie zagościć w Australii, w Nowej Zelandii. Mówi się też bardzo głośno o Chinach, o Malezji.
Stany Zjednoczone?
Stany Zjednoczone, bo jest to koncern, który no, w większości należy do Amerykanów, dlatego też nie zdziwiłbym się, jeżeli za 2-3 lata Coliseum Stadium w Los Angeles lub jakiś inny obiekt w Kalifornii, bo tylko chyba tam Speedway ma rację bytu, zagości cykl Grand Prix. Ja miałbym taką nadzieję i tutaj chciałbym taką malutką szpilkę wbić, pineskę w te wszystkie opinie bardzo negatywne, które się czyta na internecie, w prasie fachowej na temat firmy BSI, która no, niejako według tych komentatorów ma tylko wyciągać ze Speedwaya i wyciągać z klubów europejskich. No, jak na razie przez ostatnie 10 czy przez ostatnie kilka lat Grand Prix rozwija się. Tu nie ma żadnej stagnacji. Jeżeli te plany, o których po cichutku się gdzieś tam za kulisami mówi, ekspansji poza Europę z Grand Prix, jeżeli one wyjdą, no to będzie chyba dobrze.
Ma być 16 lub nawet 17 turniejów. Wiemy na przykład, że w Szwecji są plany, aby nie były już dwa turnieje, tylko jeden.
Jest na pewno powrót na Ullevi. Jeszcze nie wiemy kiedy, ale ten powrót nastąpi w Göteborgu.
Widzimy, że zawodnicy już pewnie za chwilę wyjadą do powtórki tego feralnego biegu 16. Co jest dla nas najważniejsze, że nikomu z tych poszkodowanych nic poważnego się nie stało, że nie musieli, tak jak w przypadku Jonssona we Wrocławiu, opuścić obiekt w karetce. I to jest wspaniałe pocieszenie dla nas wszystkich.
Na pewno tak, no widzimy, że tak, ale widzę, że przygotowuje się Jonas Davidsson w niebieskim kasku, czyli...
To ze względu na to, że nie pojedzie Niki.
Ale nikt jest wykluczony, czyli nikogo nie powinno być, tak? Nie, bo w niebieskim kasku jest jechał Wiesław Jaguś, także jestem, nie wiem, co się dzieje, może w następnym biegu, ale nie no.
Ale tak, widzieliśmy Wiesława Jagusia, że już był w parkingu.
Tak, gotowe. Aha, może przygotowuje się, że
Widzieliśmy...
Ale był chyba napis, nie wiem czy zauważyliście, że chyba jest rezerwowy wstawiony
ewentualnie...
Tak.
za Wiesława Jagusia.
To jest właśnie Jonas Davidsson, pierwszy rezerwowy, tak zwana rezerwa toru.
Ale nie.
Natomiast jeśli chodzi o stan zdrowia, też widzieliśmy, że za żebra trzymał się Nicki Pedersen.
No myślę, że tam jest pozbijany, po prostu może gdzieś tam motocyklem dostał i myślę, że coś jest pozbijanego. Na pewno złamanego nie jest, bo ale no, wygląda to strasznie, no te wypadki są naprawdę straszne. Te bandy są dmuchane, jest coraz lepiej z bezpieczeństwem, ale jak to mówię, zawodnicy gonią wyniki i naprawdę każdy chce wygrywać, jest ciężko.
No ja już widziałem w Anglii chyba Lindgrena taki wypadek, że zerwał tę bandę dmuchaną i tam gdzieś nawet się na ławkach wylądował, na kolanach kibiców.
<laughs> Możesz sobie posiedzieć.
No, pewnie fajne dziewczyny jakieś siedziały w wirażu.
No nieraz takie same wypadki. Może tak, może tak. Ale coś jest właśnie problem, bo Wiesława teraz nie wiem, właśnie coś jest, że Ole Olsen biega, a ma jechać teraz, okazuje się, czy jest gotowy.
Ole Olsen, dyrektor. Przede wszystkim też zwróciłeś uwagę na to, że Wiesław sprawdzał swój kask, prawda, czy nie jest pęknięty?
Tak, no to jest bardzo ważne, że po każdym wypadku kask może ucierpieć. Jeżeli są pęknięcia widoczne gołym okiem, powinny kask być zaraz wyrzucony. Generalnie po każdym bardzo mocnym wypadku kask powinien być wyrzucany, bo mogą być jakieś mikropęknięcia, także... Ale widzę, że chłopacy się owijają i motocykl, silnik chyba był przełożony. Tak, silnik jest po prostu przełożony z jednej ramy do drugiego, do następnego motocykla. Trzeba zacząć z lewej ramy, rama już nie ma silnika, to myślę, że ona jest do wyrzucenia, może powiedzieć.
Na ile przy takim upadku właśnie cierpi sprzęt, tak jakby...
Też różnie powiedziane, bo nieraz koło się skrzywi, nieraz przód, to jest kwestia wymiany na przykład tam w ciągu 5 minut, 10, ale to jak tu Wiesław było widać, że oni po prostu łatwiej było przełożyć cały silnik do innej ramy i było szybciej, ale jakiś jest problem, bo nie chcą Wiesława wypuścić chyba do biegu w powtórce, nie wiem, czy ktoś go nie zgłosił, czy coś.
Tak, tam jest chyba lekarz zawodów, ten pan, który tłumaczy, że...
Tak, że może ktoś nie zgłosił jego gotowości, no nie mam pojęcia, co się dzieje, bo Davidson był przygotowany do wyjechania już w kasku, teraz Ole Olsen biega i wszystko załatwia, nie wiem, o co chodzi. I oby Wiesława nie wykluczyli, bo to by było dziwne, bardzo dziwne, bo Wiesław nie jest niewinny. Tak, Wiesław jest wykluczony i nie wiadomo dlaczego. Dla mnie jest to dziwne.
Ale no jeśli tak jest, to tylko i wyłącznie ze względu na stan zdrowia. Widzieliśmy obrazek, że on pokazywał, że kręci mu się w głowie. Zawodnik, powiedzmy, który czuje się na tyle źle,
A to chyba myślę, że teraz Wiesław, no po pierwszym upadku zawsze jest takie że jest zamroczenie, ale teraz mi się wydaje, że Wiesław już doszedł do siebie i moim zdaniem może ktoś nie zgłosił, że wszystko jest okej i lekarz po prostu zgłosił, że Wiesław jest
nie, jakby nie
Niedysponowany.
niedysponowany do biegu i to jest dziwne, bo Wiesław widać w dobrej formie teraz, wszystko jest okej.
przygotowany. Analizuje to też jakby tutaj ze swoim właśnie menadżerem, mechanikiem.
Mechanikiem, tak, z Robertem, także no jest to dziwne dla mnie, no ale no trudno, bo Wiesław przez to traci jeden bieg, no i będzie miał 6 punktów po 4 kolejkach, a tak to by miał szansę na zwycięstwo, bo jest w dobrej dyspozycji.
No, dziwna sytuacja, bardzo dziwna dla mnie.
Przede wszystkim bardzo długa przerwa. Dopiero teraz wyjeżdżają zawodnicy. Przygotowany do wyjazdu był pierwszy rezerwowy Jonas Davidsson. Widzimy, że już wyjechał Leigh Adams. Upływa czas 2 minut. To na pewno wiemy. Jest zawodnik z numerem 17, a więc rezerwa Jonas Davidsson. Także Bjarne Pedersen.
Mówię, no dziwna decyzja sędziego i wszystkich osób tam, no.
Oczywiście wykluczony jest Nicki Pedersen. Na razie nie mamy łączności z naszymi komentatorami, ale już słyszymy, a więc Piotr Olkowicz, jesteście panowie na miejscu, więc pewnie lepiej ocenicie to wszystko, co stało się w parkingu.
Tak, Grzegorz, możemy próbować to lepiej nieco ocenić, aczkolwiek nie słyszeliśmy, co mówiliście, jaki był wasz komentarz do tej sprawy.
Lekko zgadywać nawet.
No i widzimy tak naprawdę tylko tyle, ile wyście widzieli i ile państwo widzieli, że po prostu Wiesław Jaguś został brutalnie przez lekarza i przez Ole Olsena decyzją tutaj dyrektoriatu Grand Prix skazany na odpoczynek w tym wyścigu. I szczerze mówiąc nie wiemy też nawet, czy pojedzie w wyścigu swoim kolejnym programowym.
Zastanawiająca decyzja bardzo.
Wiemy, że Jonas Davidsson pojedzie w wyścigu 16 w kasku niebieskim. Jeździł już w 2005 roku w Malili z dziką kartą.
Za dużo nie zwojował.
Jonas Davidsson 4 punkty wtedy zdobył. On w kasku niebieskim na drugim polu Bjarne Pedersen, no i Leigh Adams. No i Leigh Adams fenomenalnie zakłada wszystkich. Co zrobi Jonas? Bjarne jedzie odważnie, no ale Jonas Davidsson przy krawężniku nie daje za wygraną. Będą się tutaj chyba fajnie ścigali Szwed z Duńczykiem. Bjarne znowu po dłużej, ale wjechał tam Jonas Davidsson, wystawił koło Bjarne Pedersenowi, no i ciągle trwa pogoń Bjarnego za rezerwowym szwedzkiego turnieju Grand Prix. Adams daleko z przodu, Davidsson teraz wjechał w pierwszy wiraż bardzo blisko krawężnika, z kłopotami go przejechał, ale Bjarne ciągle nie może się zbliżyć na tyle do Szweda, żeby myśleć o jego wyprzedzeniu. Chyba Bjarne już ostatecznie pogrzebał swoje szanse, więc za chwilę wrócimy do rozważań o tym, co dzieje się w parkingu. Adams jest pierwszy na mecie, więc ma 3 punkty. Davidsson jadący za Wiesława Jagusia ma 2. Bjarne Pedersen 1. Paweł, no aż ciśnie się na usta jedno pytanie.
Dlaczego? Dlaczego nie widzieliśmy Wiesława Jagusia?
Nie, ciśnie się inne pytanie, które na pewno wielu z kibiców sportu żużlowego zadało sobie już to pytanie. Gdzie są menadżerowie polskiej reprezentacji, kiedy trzeba stanąć w obronie polskiego zawodnika?
Chciałbym zauważyć jedno. Jest Mats Olsson, no jest u siebie w domu Szwed. Jest Jan Stekman, który tam jest bardzo aktywny.
Nie ma,
Nie ma Neila Middleditcha, który często bywa, ale dzisiaj go nie ma.
ale nie ma i nie wiem, czy to by pomogło w tym momencie, ale na pewno ta osoba z ramienia reprezentacji naszego kraju byłaby dzisiaj potrzebna. Akurat w tej sytuacji na pewno widzieliśmy tu osoby, które pomagają Wiesławowi Jagusiowi podczas zawodów Grand Prix, jego sponsorów. Widzieliśmy Sebastiana Koszajewskiego z klubu ze Smederny miejscowego, który też tam próbował negocjować. No, decyzja bardzo dziwna dla mnie. Wygrał Leigh Adams, który dzisiaj jeździ rewelacyjnie i na pewno cieszy się całe Leszno. Tym bardziej, że no w Lesznie szykuje się olbrzymia, potężna impreza. Tegoroczny finał Pucharu Świata i no, Leigh Adams w tej formie na pewno przyciągnie tłumy na stadion.
11 punktów ma Leigh Adams wspólnie z Hansem Andersenem prowadzą w klasyfikacji. Być może tą klasyfikację teraz jeszcze zobaczymy. Oczywiście tak jest. O proszę, na nasz telefon komórkowy dzwoni menadżer reprezentacji Piotr Żyto. Niestety nie możemy odbierać rozmów w czasie, kiedy komentujemy zawody. Hans Andersen i Leigh Adams, tak jak mówiliśmy, po 11 punktów zamykają stawkę.
Ale i Jaguś, i Holta w czołowej ósemce.
Nichols i Lindbäck. Tyle na razie. Nerwowo się tu zrobiło.